Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Bezbramkowym remisem zakończył się czwartoligowy mecz Centry Ostrów Wielkopolski z Polonią Kępno, który rozegrano w sobotnie popołudnie. Bez wątpienia faworytem starcia byli gospodarze, którzy tracili przed tą kolejką tylko cztery punkty do lidera, a dodatkowo byli mocno podbudowani zwycięstwem w Gołuchowie. Ostrowianie mieli optyczną przewagę w tym spotkaniu, ale trzeba przyznać, że biało-niebiescy zagrali dobrze taktycznie, czyhając na kontry. Znakomite zawody rozegrał także bramkarz Polonii Damian Grądowy. Dla trenera Mariusza Posadzego remis z Polonią to na pewno bardziej strata dwóch punktów niż wywalczenie jednego.
Wiadomo, że u siebie chcieliśmy zwyciężyć, no nie chciało dzisiaj wpaść, no, no strasznie nieskutecznie. No, mieliśmy swoje sytuacje, trzeba było je wykorzystać i, i, i nad tym ubolewam.
Ogólnie nie był to jakiś mecz porywający.
No nie, no taka pora chyba tutaj trochę zmuliło, gdzieś, gdzieś brakowało nam werwy jakiejś takiej agresji w grze, żeby, żeby wykończyć tę sytuację.
Dla zawodników trenera Bogdana Kowalczyka jeden punkt z Centrą na pewno cieszy, zwłaszcza w aspekcie problemów, z jakimi boryka się ta drużyna.
Wynik cieszy, tym bardziej, że na wyjeździe u trudnego przeciwnika, ale też trzeba powiedzieć sobie, że nie był to najlepszy mecz w naszym wykonaniu, może troszeczkę lepszy w drugiej połowie. W pierwszej połowie nam brakowało dokładności, jakości, w drugiej tak faktycznie zaczęliśmy lepiej tą piłką operować, składniej te akcje wyglądały, ale mimo wszystko no, brakło, żeby tą jedną bramkę strzelić, a tak faktycznie cieszymy się z tego, że, że zremisowaliśmy na trudnym terenie, że tak naprawdę, że przyjechaliśmy tutaj dzisiaj, bo też cały czas gdzieś nasze losy są pod znakiem zapytania. Na pewno mamy teraz mecz u siebie, zagramy, a na następny mecz szukamy sponsora na wyjazd. Mam nadzieję, że nam się to, to uda, bo dzisiaj przyjechaliśmy prywatnymi samochodami. Niestety tak nasza sytuacja wygląda, ale na pewno sportowo to pokazujemy na boisku, że, że to jest dalej mocna drużyna i warto, warto gdzieś tam w nią inwestować.
Rywalem Polonii będzie teraz Lubuszanin Trzcianka, Centra Ostrów Wielkopolski, także na własnym obiekcie zagra z rezerwami Warty Poznań.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.